Ale gdzie jest Konrad?
Został w domu?
Ha, ja miałbym was zostawić? Miałbym was opuścić?
Znowu słyszę dźwięk budzika, weekend skończył się i codzienna proza życia pewnie czeka mnie. Lecz w tym wszystkim jest nadzieja, która zawsze sprawia, że pomimo obowiązków na mej twarzy uśmiech się pojawia. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już. Jeśli z nauką masz problemy i nie dajesz rady już, musisz tylko spytać, każdy ci pomoże tu. Zawsze można liczyć na pomocne dłonie, wystarczy je schwycić. W takim gronie każdy naukę chłonie. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już. Szkoła, nasza kochana szkoła, już z daleka nas woła. Gdy życzliwych ludzi spotykamy tu, to w niej łatwo się odnajdziecie, przyjaźń, miłość znajdziecie. Więc nie czekaj do nas, przyłącz się już.
W tak uroczystym dla nas dniu nasze myśli i serca kierujemy ku tym, którzy wytrwale i cierpliwie prowadzili nas po labiryncie życia. Za, za dar najpiękniejszy, za wiedzę i serce. Dyrektorowi, wychowawcy, nauczycielom, rodzicom i wszystkim pracownikom szkoły dedykujemy nasz program artystyczny.
Szkoło, gimnazjum moje, tyś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię skończy. Dziś wartość twą w całej ozdobie widzę, opisuję, bo żegnaj mówię tobie. Pamięci zawodna nim sprawi, że zblakniesz, wspomnienie o szkole mi mniej zabraknie. Zanim wyda mi się lędwie chwilą wyśnioną, to dzisiaj przenoś moją duszę utęsknioną do tych dni gimnazjalnych, do tych lat zielonych, na długie trzy roki nauki rozciągnionych. Do tych lekcji, gdzie uczono nas rzeczy rozmaitych przez zacnych nauczycieli do głów naszych wbitych, zrzucanych piątkami, przetykanych pałą, za którą od rodziców nieraz nam się dostało.
Dzisiaj kończy się pewien etap naszego życia. Za chwilę rozejdziemy się. Zabierzemy ze sobą wspomnienia dobrych i złych chwil przeżytych w murach tej szkoły. Ale zanim się rozejdziemy, powspominajmy, jak było.
Najpierw były marzenia o szkole. Nie mogliśmy się doczekać, kiedy to nastąpi. Wzięliśmy tornistry i worki ze strojami gimnastycznymi i ruszyliśmy w stronę budynku szkoły podstawowej w Smólniku. Cieszyliśmy się, że będziemy mieli wielu kolegów i nową panią. Okazało się, że pod swoje skrzydła wzięła nas pani Małgorzata Michalska.
Kiedy pierwszą klasę zaczynałem, jakże ja się szkoły obawiałem.
Zawsze czysty fartuszek i umyte rączki i na śniadanie trzy świeżutkie pączki.
Tornistry, zeszyty ze szlaczkami i książki z zakładkami.
Takie były początki mojej edukacji i tak mijały lata od września do wakacji.
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko, to co chcę.
W szkole było coraz więcej nauki. Pani kazała robić słupki i uczyć się czytać, a na to nie zawsze mieliśmy ochotę. Wielu z nas dałoby dużo, żeby cofnąć czas i znów znaleźć się w przedszkolu i beztrosko szaleć, ale niestety nic nie dało się już zmienić i musieliśmy, zmę- musieliśmy wszy- znosić wszystko, co przy- los nam przeznaczył. Minęły trzy lata. W klasie czwartej naszą wychowawczynią została pani Wioletta Skrajna, która rozwijała nasze zdolności artystyczne.
Yo, party people! This is a new single of my Skin. Everybody say later. Alright. Come on, everybody sing with me. I hear you say, everybody make some noise.
Każda klasa była trudniejsza od poprzedniej, coraz więcej czasu musieliśmy poświęcać na nauce. Czekało się na piątki, ferie oczywiście.
Wakacje, znów będą wakacje, na pewno mam rację, wakacje będą znów.
Rozpoczął się dla nas kolejny etap edukacyjny gimnazjum. Znowu wszyscy byliśmy razem, a ster na naszym okręcie przejęła pani Małgorzata Gliszczyńska.
Źle, bo nie martw się, nie martw się. Małgosia, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas. Pokochaj nas, kochaj nas. Małgosia, otrzyj łzy, chusteczki damy ci. Ocieraj łzy, słowem łzy. Małgosia, mówią ci, na co ty nie patrz ich. Czort weźmie ich, weźmie ich, weźmie ich. Małgosia, nie martw się, nie będzie z nami źle, bo nie martw się, nie martw się. Małgosia, kochaj nas, na smutki przyjdzie czas. Pokochaj nas, kochaj nas. Małgosia, otrzyj łzy, chusteczki damy ci. Ocieraj łzy, słowem łzy. Małgosia, mówią ci, na co ty nie patrz ich. Czort weźmie ich, weźmie ich, weźmie ich.
Ale szkoła to nie tylko nauka. Nie wspomnieliśmy dotychczas, że szkoła to miejsce, w którym zawiązywały się pierwsze przyjaźnie i przeżywało się pierwsze miłości. A w miłości jak to w miłości, jedni mają większe powodzenie, inni nie.
Gdy ciebie nie widzę, gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże do ciebie długo nie oglądam, czegoś pragnie, kogoś widzę, żądam. I tęsknię sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Gdy tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Z oczu znikniesz nie mogę nie razu, w myśli twojego odnowić obrazu, jednakże nieraz czuję mnie chęci, że on jest zawsze blisko mojej pamięci. Tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
Dobrą okazją do rozkwitu uczuć były wycieczki, wyjazdy, nocowania. Szkoda, że było ich tak mało.
Tomek, jeszcze raz.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam
Ale no muszę przejść jakoś.
szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Dorosły świat.
Dla niektórych atrakcją uczniowskiego życia były wagary. Wychodziło się z domu i szło gdziekolwiek, byle nie do szkoły. Z czasami wagary zostały odkryte. Jeden telefon do rodziców i nasz powrót wyglądał tak.
Powiedz, stary myśliwy, kiepsko minę masz, dobry z tego ziemi kręży jeden raz.
Mnie tam szkoły nie potrzeba, ja wolę błękit nieba, ławeczkę i drzewa i jak ptaszek śpiewa.
Na szczęście młodość ma to do siebie, że szybko zapomina się o kłopotach i porażkach. Dziś nie pamiętamy tego, co było złe. Mamy ze sobą szkołę podstawową i gimnazjum, a przed nami całe życie. Drogi proste, kręte lub wyboiste. Dziś chcielibyśmy podziękować wszystkim tym, którzy nauczyli nas oddzielać dobro od zła.
Na początku chcielibyśmy podziękować kochanym rodzicom.
Lecz jakże podziękować za trud, za serce, za zrozumienie i wytrwałość? Może pięknie powiedzianym wierszem, tańcem, piosenką?
Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Śpiewając już cieszycie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i zdrowiu sto lat. Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc.
Pani dyrektor, dziękujemy za ciepłą atmosferę, za zainteresowanie i troskę i za to, że pozwoliła nam być dziś godnymi ludźmi.
Księdzu proboszczowi dziękujemy za wskazówki i rady, jakże przydatne w naszym pełnym rozterek młodzieńczym życiu.
Ogar- Ogarniając wdzięcznym sercem wszystkich nauczycieli, poświęcających nam swe cenne minuty i godziny swojego czasu.
Którzy trudzili się nad naszymi częstymi i dobrymi placówkami wypracowaniami.
Którzy poświęcali się opiece i czuwaniu nad naszym bezpieczeństwem, tworzyli nam cudowne chwile odpoczynku od nauki, organizowali wycieczki, biwaki, nocowania i dyskoteki.
W którym marnowaliśmy po prostu czas.
Życzymy, aby odtąd w ich życiu każdą chwilę odmierzał zegar szczęścia.
A piękne dni sączyły się leniwie i bez pośpiechu.
Złe natomiast minęły w mroku zapomnienia.
Życzymy, by nastały dla nich piękne czasy, które przeżywać będą z innymi już uczniami.
Gorące podziękowania pragniemy także złożyć pozostałym pracownikom naszego gimnazjum. Pani sekretarce, pani intendentce, paniom sprzątaczkom i najlepszym w świecie paniom kucharkom.
Dedykujemy Wam, drodzy nauczyciele i pracownicy obsługi, piosenkę. I na Wasze ręce składamy kwiaty, które są jednocześnie wyrazem naszej wdzięczności za dar najpiękniejszy, za wiedzę i serce.
Świat ma tyle barw, są tuż obok mnie. Weź ten piękny dar i przez życie nieś. A wtedy za każdy uśmiech twój stu barwy lata strój znów ci dam. Za wszystko to, co wiem, błękitnej nocy cień zabierz sam. Za kilka miłych słów, sto kwiatów mego snu dam ci też. Za każdą radość dnia, mój kolorowy świat weź. Przyjdź jak jasny świt, przyjdź do kwietnych łąk i wśród szarych dni zapach słońca krok. A wtedy za każdy uśmiech twój stu barwy lata strój znów ci dam. Za wszystko to, co wiem, błękitnej nocy cień zabierz sam. Za kilka miłych słów, sto kwiatów z mego snu dam ci też. Za każdą radość dnia, mój kolorowy świat weź.